To teraz ty trzy rzeczy od Dziku, które cię wkurwiają.
A, no to tak samo, że <laughs> kurwa atencyjność, no to no mogę powtórzyć, no
Tak samo, ale nie papuguj.
Ale wymyśl coś sam, a wymyśl coś sam, chłopie.
atencyjność też.
Wymyśl coś sam.
No nie, no to też.
A nie kurwa moje powtarzasz.
No nie jest takim, <laughs> czekaj. Eee, no jest takim trochę pozerem, że ma to przewózka, musi być, że kurwa ciuszki, wszystko, no to jest taka trochę poza.
Ale to, to, że dobrze, to...
Nie ma takiego luzu w tym, nie ma takiego luzu.
Co za argument? Ale jak ciuszki, no ty też nosisz przecież.
No dobra, no ale takie markowe, tu furki, wszystko, no to jest
Gdzie
Czyli twoja nie
taka
Markowe?
jest markowa?
Gdzie Markowe?
pozerka, no moja ola Boga.
Tu
No to no dobra,
No właśnie.
reklama, że jest zdrowy.
no na szybko wymyślam, kurwa.
Czyli twoja nie... A no szybko Kurwa, kurwa.
Ja pierdolę. Ej, ten, ten się sam, ten się sam wyjaśnia, nie?
Oje. Czyli twoja nie jest markowa, tak?
Dobra, gadaj. Sam się wyjaśnij, kurwa.
No ale to wiesz, lepsze marki, no. No dobra, no ale no chuj w to, no i co?
Jakie lepsze, kurwa?
I trzecia rzecz?
Ja!
Jak trzecia? Jak jeszcze jednej nie
Nie no,
Trzecia rzecz, kurwa.
powiedziałeś.
atencyjność.
No
No to
A ty gadasz...
atencyjność i na trzecią przeskoczyłeś.
tak samo. No ale co, że nie mogę tego powtórzyć, bo co?
No to uzasadnij.
Bo wymyśl sam.
No kurwa, to samo jakbyś mi zadał pierwszy temat, też bym ci to powiedział, no.
No ale chłopie, uwaga, jak...
No dobra, okej, dobra, to zmieniam. Zarzucasz y, coś mi, to jest chujowe ogólnie, coś to nie jest prawdą, o.
Ale co?
Ja pierdolę.
No atencyjność, no.
No ale, <laughs> nie, ale czyli on jest atencyjny, a tobie to zarzuca.
Tak. I mi to zarzuca. I to jest hipokryzja.
No to jaki argument masz na, na to?
No to jest hipokrytą. No dobra, no to jest hipokrytą.
Oha, dobrze.
No to jest pierwsza rzecz.
No ale argument na to, że jest atencyjny?
No to co wcześniej mówiłem, że gadał o Instagramie, że wrzuci na mnie rzeczy, gdzie konto było zablokowane, poszedł normalnie wywiady i wszystko.
No ale patrz, ja to będę wrzucał cały czas, żeby to ludzie widzieli, bo, bo ludzie mi zarzucali właśnie po tym y, akcji z tobą.
No dobrze, okej.
Dużo ludzi mi pisało, że kurwa, że dobrze ci nie dali walki, że kurwa, że się wpierdalasz na chama i w ogóle, bo ludzie nie widzieli tego, że mnie chłopie kurwa obrażał, wiesz, obrażałeś mnie kurwa na konferencji szóstce, jak przed tobą, jeszcze jeszcze nie miałem walki z tobą, już nakręcał, wyzywałeś mnie chłopie za darmo kurwa, bo ja cię nawet wtedy za bardzo nie znałeś, byłeś u nas w Warsaw Shore, no ośmieszyłeś się wtedy sam, wiesz jak było kurwa i się starałeś do mnie, że jakieś czerstwe żarty, przecież o tobie nie gadałem w ogóle, chłopie, po chuj, po chuj mam o tobie gadać, powiedz.
No przecież gadałeś wtedy.
O tobie?
No.